Dostaliśmy się teraz do tej skrzynki. O. Okej. Halo? Halo? No, no cześć Bałtek, no. Yy, więc jakby mamy taki lekki problem, bo nie spodobał się im mój ostatni żart na Prima Aprilis. Masz z tym coś, jakoś coś... Halo? Słuchaj, w tym bunkrze to cię tam przerywa trochę, no. No, ogólnie to, tak patrzę sobie tutaj i spadły nam mocno wyświetlenia i ogólnie jakoś jest odzew taki niezbyt pozytywny. Wiesz, co z tym zrobić? Ale jak to? Nie. Nie, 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 nie. <laughs> Coś, co się przerwało. Powtórzysz jeszcze raz? Nie możesz mi tego zrobić. Nie będę teraz nagle robił filmików z unboxingu. Witajcie, z tej strony BalticWarrior sześćdziesiąt dziewięć. I dzisiaj mamy kolejny unboxing epickiego. Jak to mam przestać mówić epicki? To co ja mam teraz? Niebywale czaderskiego mikrofonu. Więc zacznijmy od wyciągnięcia go z tej tutaj e, paczki. Pięknie opakowane. Będę musiał to chyba jakimiś e, nożyczkami. No to super idzie. I teraz weźmiemy to z drugiej strony. Chwila, czy to się da po prostu... Tak więc rozumiem, że główne pudełko również możemy z tego po prostu ładnie usunąć. O! Mikrofon S P C Gear S M dziewięćset przybył w bardzo ładnym, stylowym opakowaniu, które było niezwykle łatwe do otwarcia. Po otwarciu przywitała mnie bardzo przyjemna pianka ochronna.
Powitała mnie również książeczka, ale na co komu książeczki, więc tym się zajmiemy potem. W środku był również pop filter, shock mount, jakiś dynks oraz ramię, na którym cały mikrofon ma się opierać. Niestety pomimo swojej lekkości wygląda na trochę łatwe do zepsucia. Był również sam mikrofon. Pod tym wszystkim oczywiście jeszcze nasz wspomniany już pop filtr. Oprócz całego zestawu, który robi wrażenie i zapowiadał się imponująco, S P C Gear było na tyle miłe, żeby dorzucić dwie paczki gum do żucia. Następnie czekało mnie posprzątanie miejsca pracy. Ja jestem BalticWarrior, a wy oglądacie Disney Channel. Po uważnym zapoznaniu się z instrukcją stwierdziłem, że dam sobie radę. Już po chwili zadecydowałem się, w którym miejscu powinien być mój mikrofon i tam też zakręciłem klips. Po chwili dołączyło do niej jego ramię, a do ramienia należało przykręcić jeszcze shock mount. Jak widać, nie miałem z tym absolutnie żadnych problemów, a moja koordynacja ruchowo-wzrokowa ma się dobrze. Dziękuję bardzo. Na koniec zostało już tylko umieścić mikrofon i skonsultować się jeszcze z książeczką, czy czegoś nie zapomniałem. No tak, pop filtr. Po mojej ekspertyzie ustaliłem, że najlepiej byłoby go przyczepić jakoś tak. E, i, i wcale nie zajęło mi to dziesięć minut. Sam pop filtr też bardzo wygodnie można dostrajać i ustawiać wedle swojego upodobania. No i voilà, nasz mikrofon już działa. Tak więc chciałbym dzisiaj podziękować wam wszystkim za przybycie do mojego filmu. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, ponieważ... Nie, znaczy w sumie nie wiem, czy będzie tego więcej. To generalnie mi się po prostu przyda <laughs> do nagrywania tych filmów. I...